Kto był na treningu gdzieś tam z daleka oczywiście oglądał, to widział radość u piłkarzy. We wtorek odbyliśmy właśnie taki pierwszy trening grupowy. W poniedziałek wieczorem dostaliśmy pozwolenie od sztabu medycznego PZPN na to, żebyśmy w tych większych grupach te treningi zrobili. No wszyscy się cieszyli, żeśmy się zobaczyli razem po dłuższym praktycznie czasu w jednej grupie. No i na tym treningu pierwszym no, była wielka radość piłkarzy, sztabu. Wszyscy się cieszyli, że w końcu możemy normalnie trenować.
Ostatni tydzień trenowaliśmy jeszcze w mniejszych grupach. To jest pierwszy, w którym trenujemy w całym zespole i jak najbardziej każdy na to czekał i chyba najfajniejszy moment przyszedł, bo takie trenowanie na rozpiskach, gdzie mieliśmy wszystko tam od trenera rozpisane, no to wiadomo, jest po jakimś czasie monotonne, a teraz każdy czeka na ten kontakt z piłką i to, co jest najfajniejsze w tym wszystkim.
Wykonaliśmy naprawdę kawał dobrej roboty w tym okresie, gdzie zawodnicy byli w swoich domach, mieli rozpiski, byli monitorowani, bo każdy trening musieli na platformę Polar zrzucać praktycznie od razu po treningu. Mogliśmy sobie dokładnie przeanalizować te wykresy, jak to wszystko wyglądało. Praca była naprawdę ciężka, tych kilometrów troszeczkę przebiegli. Oczywiście była to praca bez piłki. No my współpracujemy z profesorem Jastrzębskim, który jest specjalistą. No już myślę, że tutaj nie trzeba go przedstawiać i ja wierzę w to, że akurat przygotowanie fizyczne będzie na pewno naszym atutem. No, przygotowujemy się standardowo, praktycznie codziennie trenujemy, można powiedzieć do soboty włącznie. Niedziela będzie dniem wolnym, kolejny tydzień będzie wyglądał podobnie. Jeśli chodzi o sparring, no mamy zaplanowany sparring z Lechią Gdańsk, jestem tutaj po słowie z trenerem Stokowcem, ale też na dzisiaj nie wiemy, czy będziemy mieli takie pozwolenie z góry, żeby ten sparring rozegrać. Są dwa terminy, 19 maj lub 23 maj, także być może uda się go rozegrać. No jeśli nie, no to mamy tutaj kadrę i zagramy sobie jakiś sparring wewnętrzny i będziemy się tak w ten sposób przygotować.